Aha, dobra. Okej. <laughs> Spoko.
No nie no.
Chyba że się przestawimy trochę.
Dla nas dobrze, bo nie patrzymy pod słońce, ale co z kamerami? Okej, on sobie poradzi.
Muszę się jeszcze i tak ustawić.
Linia Brauna.
Jakbyście się mogli pokazać w tą stronę.
No. O, pan redaktor! Powiedziałam, zadzwoniłam do kierownika. Przepraszam, w ogóle nie myślę, ja mózg nie działa czasami. Gdzie jest redaktor? Gdzie jest redaktor? Ja idę pójdę troszeczkę. Ja nie wiem, czy ma takim tyle cienia jest. Nie, trochę na słońcu byśmy się
To jest błędne ustawienie kamer.
Zgadzam się, dokładnie.
To kto nas ustawił?
Nie wiem, ale następnym razem chodźmy do ciebie.
Czy możemy zaczynać?
Jedziemy, druga piwo.
Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Wyborców Grzegorz Braun Konfederacja z udziałem samego kandydata, pana posła Grzegorza Brauna. Tematem tej konferencji, tak jak zapowiadaliśmy, jest polityka informacyjna Komitetu Wyborczego Grzegorza Brauna Konfederacji. Proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, rad jestem, że mogę Was widzieć tutaj tak licznie zgromadzonych przedstawicieli mediów regionalnych, lokalnych i centralnych. I główne przesłanie dzisiejszego dnia jest właśnie takie. Wszyscy jesteście mile widziani, a rozsiewane w przestrzeni publicznej plotki i insynuacje wymierzone niewątpliwie w naszą relację, w nasz dobry kontakt.
Stosować miał jakąkolwiek reglamentację dostępu do naszych otwartych, publicznych konferencji prasowych. Oparte są na nieprawdzie. To kłamstwo. Szanowni Państwo, nie wierzcie w to. Jesteśmy politykami działającymi realnie, a realność to właśnie wy, nasi pierwsi słuchacze, krytyczni recenzenci, odbiorcy naszych komunikatów, które przekazujecie w większości przeobszernie i bardzo wiernie waszym słuchaczom, odbiorcom i czytelnikom. I za to dziękuję. Ponieważ jednak, jak się rzekło, w ostatnich dniach puszczone zostały w obieg kłamstwa, insynuacje. Musimy traktować poważnie tę sprawę i musimy wyciągać z niej praktyczne wnioski. O tym, jakie to wnioski, poinformuje pełnomocnik mojego komitetu, pan Tomasz Buczek. Zapraszam, w towarzystwie pana mecenasa, który trzyma tu jakieś pisma i zaraz dowiecie się państwo, co z nimi zrobi. Bardzo proszę.
Bezpośrednio po konferencji prasowej udajemy się razem z panem mecenasem złożyć pozew przeciwko jednemu z portali i przeciwko jednemu z redaktorów, którzy tutaj w naszej ocenie dopuścili się rzeczy karygodnej. Mianowicie nie mamy problemu do tego, że ktoś recenzuje naszą pracę jako pracę polityczną, do tego każdy dziennikarz ma swoje autonomiczne prawo. Niemniej jednak nie zgadzamy się tutaj na to, aby nie czerpać u źródła pewnych informacji, tak? Aby nie pytać się, czy informacja, która dotarła do pewnego portalu, jest informacją sprawdzoną, wysłaną przez sztab naszego komitetu. Bo tak się właśnie stało. My jako komitet mamy tutaj pewne zasady, w ramach których funkcjonujemy. Jest, przepraszam, jest tutaj kolega Jacek, który jest szefem sztabu, rzecznik.
Jacek Święka, rzecznik prasowy naszego komitetu.
Jestem ja. Jeżeli ktoś chciałby,
Tomasz Buczek, pełnomocnik Komitetu Wyborczego Wyborców, Grzegorz Braun, Konfederacja.
jeżeli ktoś z Państwa będzie miał jakiś problem, czy informacja, która do Was trafiła, jest wyprodukowana przez nasz sztab, czy my ponosimy za nią odpowiedzialność, prosimy się z nami kontaktować w celu weryfikacji takich informacji. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Tak jest. A tu pisma, pan pozwoli, panie mecenasie, Wniosek o wydanie orzeczenia w trybie wyborczym. Dwa w istocie takie wnioski, dwa podmioty działania, które mamy nadzieję podejmie tutejszy sąd w trybie wyborczym właśnie, a zatem kiedy powiem ciąg dalszy nastąpi, to mam nadzieję, że szybko nastąpi. Bardzo dziękuję, panie mecenasie. Szanowni państwo, właśnie nie w trybie besztania kogokolwiek, nie w trybie recenzowania państwa pracy, bo jesteśmy zbyt zapracowani, żeby się wzajemnie recenzować, prawda? Waszą rzeczą jest relacjonować, opisywać i komentować i formułować opinie. Naszą rzeczą jest pracować i dostarczać wam materiału do informacji i komentarzy, byle nie była to dezinformacja. A więc w trybie życzliwej sugestii, szanowni państwo, warto sprawdzać. Po prostu warto sprawdzać, warto zdobyć się na ten wysiłek, na który nie potrafił zdobyć się jeden z tutejszych ośrodków dezinformacyjnych. Wysiłek, jakiego wymaga sięgnięcie po telefon, wybranie numeru. Te numery są jawne, nie konspirujemy i sprawdzenie. I sprawdzenie u źródła. Bardzo jest złą, a w skutkach także nie tylko naganną, ale i może dolegliwą w skutkach dla samych delikwentów praktyką publikowanie fałszywych dezinformacji bez sprawdzenia u źródła, czy odpowiadają one prawdzie. A zatem wszystkim Państwu przypominam właśnie o tym, że kontakt z Komitetem Wyborczym Wyborców Grzegorz Braun Konfederacja jest łatwy do nawiązania. Moi współpracownicy są łatwi do zlokalizowania, a my przecież działamy publicznie i w związku z tym w żadnym wypadku nie mamy powodu, żeby okrywać nasze działania nimbem tajemniczości czy limitować dostęp do naszych konferencji prasowych komukolwiek z Państwa. Przypomina mi się anegdota z życia akademickiego, naukowego mojej mamy, szanowni Państwo, kiedy pracowała ona jeszcze w poprzednim stuleciu epizodycznie w redakcji naukowej pewnej części haseł Encyklopedii Powszechnej PWN, to wówczas jej mentor, profesor, teatrolog Zbigniew Raszewski, świętej pamięci, zwykł mawiać: wprawdzie wiem, że to Słowacki napisał Kordiana, ale na wszelki wypadek zawsze sprawdzam. I to jest na pewno dewiza każdemu godna, warta polecenia. Tyle z naszej strony. Czy są pytania?
A czego dotyczyła ta dezinformacja podana przez ten portal?
Precyzuję raz jeszcze, rozpisywano się i to o zgrozo nawet już po tym, kiedy mój pełnomocnik rozesłał grzeczne sprostowanie w tej sprawie, rozpisywano się nad rzekomo powziętą przez mój komitet decyzją odmówienia dostępu do takich konferencji prasowych, wyproszenia z konferencji prasowych przedstawiciela jednego z tutejszych portali, które między nami mówiąc, nie waham się określać mianem ośrodka dezinformacyjnego, a jak Państwo mnie jeszcze pociągniecie za język, to powiem, że niestety funkcjonują na naszym rynku także i media gadzinowe i z tym przypadkiem <laughs> mamy tutaj do czynienia. Więc wystarczyło zadzwonić, sprawdzić, nic takiego nie miało miejsca i właśnie dlatego, że jak to będzie mówił pan mecenas w sądzie, nie dochowano w tej sprawie należytej staranności, a wręcz brnięto w uporze, co jest świadectwem, jak to znowu w sądzie się mówi, natężenia złej woli. Natężenia złej woli nie sprostowano niczego już po rozesłaniu sprostowania przez Komitet Wyborczy, dlatego też w trybie wyborczym dochodzić będziemy prawdy i sprawiedliwości. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na jutrzejszą konferencję prasową. Jutro Wielki Czwartek, Triduum Paschalne zaczyna się i to jest dobra okazja i czas najwyższy, żeby powiedzieć sobie kilka zdań, zanim rozejdziemy się, rozjedziemy do kościołów i do naszych rodzin, do stołów rodzinnych. Jutro zatem do zobaczenia na kolejnej konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Wyborców Grzegorz Braun, Konfederacja. No i co jeszcze? Dzień piękny, nie wiadomo jaka jutro będzie wiosenna pogoda, ale dziś oddychajmy pełną piersią, szanowni państwo, odbudowujmy naszą naturalną odporność, korzystając ze słoneczka i z tego należycie dotlenionego powietrza podkarpackiego. Zdrowia wszystkim życzę, na duszy, ciele i umyśle. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Idziemy łapać mandaty za brak maseczek. Dziękujemy.
Ja dopowiem jeszcze Państwu, że wszelkie informacje dotyczące naszego komitetu i kampanii wyborczej pana Grzegorza Brauna pochodzą tylko ode mnie jako rzecznika prasowego lub od pełnomocnika wyborczego pana Tomasza Buczka. I to są tylko te autoryzowane, żadne inne nie są uprawnione.
No jeszcze ewentualnie kandydat. Jak coś mówi, to można drukować i nie sprawdzać.
Jeszcze pozwolimy, że kandydat jeśli coś powie. Oczywiście. To wszystko Jutro też przewidujemy konferencję prasową, tak jak już pan Grzegorz zapowiedział. Roześlemy w wiadomościach mailowych, o której godzinie i w którym miejscu ona się odbędzie. Bardzo dziękujemy.
Ale ja zanim coś powiem, to i tak ich wszystkich się radzę, wiecie państwo. Tak. Imprimatur z góry gotowy. Dziękujemy bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Przyjemnego dnia.